Jesteśmy w serii Uniwersum. Ja mam na imię Damian, jakby ktoś mnie nie znał. Jesteśmy na naszym wieczornym spotkaniu Kościoła, bo nie każdy może rano, niektórzy wolą się wyspać, ale jesteśmy tutaj, ponieważ chcemy zbliżać się do Boga, chcemy, żeby Jego było więcej w naszym życiu. I ustawiliśmy taką serię na nowy rok, która się nazywa Uniwersum, ponieważ jest pewien motyw przewodni, w którym się łączą różne tematy, różne księgi, różne rzeczy, które w tym życiu naszym się dzieją i które w Biblii spotykamy. I ten motyw przewodni sprowadza się do zbawienia, do tego, że Bóg przygotował drogę zbawienia dla człowieka. Ona jest związana z osobą Jezusa Chrystusa i Bóg jest kimś, kto chce znaleźć, kto chce znaleźć to, co jest zgubione, i Ewangelię widać po prostu wszędzie, te motywy widać wszędzie. I my w przykładzie tej serii bierzemy, co się da, żeby właśnie to wykazać, żeby to udowodnić, że jakikolwiek temat nie weźmiesz, dzisiaj weźmiemy malutką, maluteńką księgę, którą czasami przy kartkowaniu Biblii można totalnie ominąć, żeby pokazać, że nawet tam wszystko się sprowadza do Jezusa, do Ewangelii, do tego, co jest w Bożym sercu. Ale nie tylko tam. W piątek mieliśmy okazję z moją żoną pierwszy raz od naprawdę dłuższego czasu obejrzeć jakiś film. Obejrzeliśmy Dune. Może ktoś z was oglądał, możecie pomachać, ktoś słyszał, okej, są niektórzy. Duna. W każdym razie motyw Zbawiciela, motyw jakiegoś Mesjasza, motyw jakiegoś człowieka, który będzie wybrany i on uczyni różnicę, on pomoże tym, którzy potrzebują tej pomocy, on zmieni sytuację, zmieni rzeczywistość. To jest tak częsty motyw w kulturze, w książkach, w filmach, w tym, co my możemy poznawać w tym świecie. Teraz jest nowa część Matrixa, czwarta część Matrixa po latach, wiecie, powroty, nie wiem, czy oglądaliście, czy znacie, ale to samo. Neo, wybrany, The One, on, który sprawi, że gdzieś tam rzeczywistość się zmieni. Dwudziestolecie Harry'ego Pottera, ten sam motyw, naprawdę często, gdzie się bierze książki, kiedy się bierze historie, które ludzie tworzą, aby podzielić się jakimiś historiami, które sami wymyślają, motyw Zbawiciela jest tym, co po prostu jest gdzieś w nas, gdzieś to siedzi, to się po prostu może też dobrze sprzedaje, nie wiem, ale na maturze z języka polskiego, czy na różnych sprawdzianach z języka polskiego, czasami, kiedy trzeba było pisać te różne długie wy-, wy-, sprawdziany, czy opis, o czym była dana książka, była taka jedna rzecz, którą kiedy napisać, lepiej było, żeby jej nie napisać, niż żeby ją napisać. Było coś takiego jak błąd krytyczny. Nie wiem, czy pamiętacie, u nas coś takiego się zdarzyło parę razy podczas mojej edukacji, że kiedy ktoś opisywał jakąś, y, to opowiadanie, tą lekturę, kiedy nagle wprowadził zdanie, które sprawiało, że on kompletnie nie zrozumiał, o czym była cała książka, jaki był motyw przewodni, albo w jakich dziejach, w jakiej epoce to wszystko powstało, to wszystko było przekreślone i wywalone do kosza. I tak samo jest z Bożym sercem.
Jeżeli nie rozumiemy, jeżeli nie zrozumieliśmy, że w Bożym sercu ta chęć, to pragnienie zbawienia jest czymś dominującym, to, że On szuka człowieka, aby go wyciągnąć z miejsca, w którym jest, bez względu na to skąd, z jakiego miejsca, z jaką historią, to kompletnie mijamy się z obrazem Boga, ponieważ On takim nam się przedstawia w Biblii. Więc dzisiaj macie okazję, jeżeli jeszcze dzisiaj jeszcze nie mieliście y, takiej, takiego doświadczenia, poznamy Księgę Rut. To jest bardzo krótka, czterorozdziałowa książka, czy zawarta w Biblii, taka księga, którą czasami naprawdę kartkując można zgubić, ale krótko sobie przez nią przejdziemy, aby zobaczyć kilka lekcji i aby pokazać, że ona tak samo się łączy z tym Bożym sercem, z tym, co znamy tysiąc lat później w Ewangelii, kiedy przyszedł Pan Jezus Chrystus, kiedy później powstał Jego Kościół, którego dzisiaj możemy być częścią, to zawsze chodziło o to samo. Zawsze chodziło o Boga, który chce, aby człowiek był włączony w Jego historię, w relację z Nim. A więc Księga Rut, zapraszam was. Podzieliłem ją na trzy akty, cztery rozdziały, tak naprawdę trzy główne akty, trzy różne zdarzenia. Tutaj z tyłu będzie się wyświetlała ta oś czasu, oś tego, co się w tej księdze dzieje. Jeżeli macie Biblię w telefonie, czy gdzieś możecie śledzić też, bo warto, ale kilka takich scen po prostu będę opowiadał przez pierwszą część kazania o tej księdze, szybko ją podsumujemy i to może coś zmienić w twoim życiu, a na pewno poznasz lepiej dzisiaj Biblię. A więc Księga Rut, Księga Rut napisana tysiąc osiemdziesiąt mniej więcej lat w wydarzeniach przed Ewangelią, zaczyna się od historii tego, że jest głód w narodzie wybranym i rodzina podróżuje do Moabu. Pewna rodzina wyrusza do Moabu. Jest mapka, którą też mamy w tym momencie historii do wyświetlenia, żebyście zobaczyli skąd, dokąd. Mapka pokazuje, że wyruszają yy, nawet, to jest ogromna wyprawa, to jest szukanie odległego miejsca, gdzie możemy znaleźć lepsze życie, lepsze życie. Jest taka duża potrzeba jedzenia, duża potrzeba zmienienia rzeczywistości, że pewna rodzina, której główna bohaterka za chwileczkę zostanie objawiona, wyrusza w tamte rejony, aby szukać czegoś nowego. Mogli do Tel Awiwu, do góry, gdzieś nad morze, ale nie. Wyruszyli do Moabu, ponieważ gdzieś tam szukali tego, co może zaspokoić ich potrzeby. Ale historia poszukiwania lepszej rzeczywistości nie idzie dobrze. Nie rozwija się ta sytuacja właściwie, ponieważ czytamy już w pierwszym rozdziale, kilka wersetów dalej, że jedna z pierwszych rzeczy, których się dowiadujemy, to, że mąż, główny żywiciel rodziny, umiera. Chwilę później czytamy o tym, że jego żona Noemi, tutaj to imię zostanie objawione, bo ono jest ważne, Noemi zostaje sama ze swoimi dwoma synami. To jeszcze nie jest taka tragiczna sytuacja, ponieważ dwóch synów w tamtych czasach dalej są ręce do roboty, ktoś może zająć się pracą, może gdzieś tam pozyskiwać dochody, ale chwilę później oni również umierają.
Nie wiemy czasami dlaczego, ale naprawdę Biblia pokazuje życie takim, jakim ono jest. Czasami przychodzą sytuacje, które kompletnie nie chcielibyśmy w swojej biografii, w swoim życiorysie widzieć, ale tak właśnie się dzieje w historii Noemi. Traci męża, traci dwóch synów, zostaje w sytuacji dość beznadziejnej, ponieważ w międzyczasie jej dwóch synów poślubiło kobiety z tamtego rejonu. To jest ważne, ponieważ Izrael, naród wybrany, kiedy czasy Starego Testamentu się rozwijały, najważniejszym y, tym, co definiowało ludzi wiary w tamtym momencie, to czy, że jestem częścią Izraela, jestem częścią narodu wybranego, urodziłem się w pokoleniu, które Bóg wzbudził aż od Abrahama i to właśnie nad tymi ludźmi Bóg swoją pieczę sprawuje, więc wszyscy inni są jakimiś odstępcami. I Bóg później w historii będzie zmieniał i zaczyna już w tej księdze pokazywać, że nie, że nie jest tylko jedna uprzywilejowana grupa, jest jeden naród, który wzbudziłem, aby coś uruchomić na tym świecie, ale Bóg pragnie zbawienia wszystkich. A więc zaczyna się od tego, że dwóch synów Noemi, tych z urodzenia, tych z narodu wybranego, poślubia dwie kobiety spoza. I Noemi zostaje w tej chwili z dwoma synowymi i podejmuje decyzję, że ona nie może zostać dłużej w tym miejscu. Że już tutaj dłużej nic dobrego ją nie spotka. Straciła męża, straciła synów, ma jeszcze dwie synowe, które są jeszcze młode, ona sama już za dużo nie wie, co nawet ze sobą zrobić, więc wraca, chce, podejmuje decyzję, że wraca do narodu wybranego, a więc udaje się z powrotem w podróż. I to jest moment takiej decyzji dla jej dwóch synowych, dla jej rodziny. Te więzi się zacieśniły, one już mają swoje tragedie, to czasami spaja nawet lepiej niż sukcesy, ale w tym momencie muszą podjąć decyzję, co robią. I Noemi jako starsza, gdzieś tam już zdesperowana, być może tracąca nadzieję kobieta, mówi do swoich synowych: słuchajcie, zostańcie tutaj, jesteście jeszcze młode, jeszcze możecie tutaj swoje życie uruchomić na nowo, możecie znaleźć nowego męża, ktoś się może wami zainteresować, a ja wrócę. A więc mówi im to, są łzy, ponieważ jest to rozerwanie tej historii, ale jedna odchodzi, a druga zostaje. Rut postanawia zostać przy Noemi. Decyzja Rut o pozostaniu przy Noemi. Akt pierwszy kończy się właśnie tym, że jedna z synowych, która staje się główną bohaterką później i osobą, której zatytułowana jest cała ta księga, chociaż sama jest stamtąd, sama jest z Moabu, z tej innej miejscowości, postanawia, że wyruszy dla niej w nieznane, aby zostać z kimś, kogo pokochała, do kogo jej serce jakoś przylgnęło, ze swoją teściową, chociaż tak naprawdę dla niej opcje się kończą. O, dla niej opcje są gorsze iść tam niż pozostać, ale czytamy pierwszy fragment, który dzisiaj odczytamy z tej księgi, pierwszy rozdział, szesnasty, siedemnasty werset. Lecz Rut odpowiedziała, kiedy Noemi powiedziała: odejdź.
Zostań tu. Nie nalegaj na mnie, bym, bym cię opuściła, abym zawróciła i nie szła za tobą. Dokąd pójdziesz ty, pójdę i ja. Gdzie ty osiądziesz i ja osiądę. Twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg moim Bogiem. Gdzie ty umrzesz, tam i ja umrę i tam złożą mnie do grobu. Niech Pan postąpi ze mną choćby najsurowiej, tylko śmierć oddzieli mnie od ciebie. To jest ważne wyznanie, ponieważ w tej relacji, w tej rodzinnej relacji pojawiła się decyzja o tym, że ona pozostanie przy niej i po raz pierwszy mówi, niech Pan, niech Bóg. To jest wyznanie wiary, że jest Bóg, który nad tym wszystkim czuwa. Ten Bóg, o którym Noemi opowiadała, ten Bóg, z którego, od którego historii zaczęła się historia jej rodziny, którą ona poznała teraz przez ślub, przez to, że się podłączyła gdzieś po drodze. Ona dzisiaj wybiera, że włączy się w historię i będzie zależna od tego Boga i ruszy razem ze swoją teściową z powrotem. Nie, naga- nie namawiaj mnie, podjąłem decyzję, mogę tam umrzeć. To jest potężne wyznanie. Noemi przyjmuje to i akt drugi rozpoczyna się, wracają razem. Starsza pani i jej synowa, która jest spoza Izraela, która nie ma zbyt wiele opcji, wracają do narodu wybranego. I akt drugi rozpoczyna się ciekawie, ponieważ Rut idzie zbierać kłosy. Kiedy czytamy drugą, drugi rozdział, otwieramy go, to w, praktycznie na samym początku jest napisane właśnie o tym, że Rut rozmawia z Noemi i postanawia pójść zbierać kłosy. W tamtych czasach, to jest ważne, żeby taką nakładkę, taki komentarz, kiedy się czyta tą Biblię, czasami sobie znaleźć, żeby te rzeczy dopowiedzieć. W tamtych czasach opcja pracy nie była zbyt szeroka, zwłaszcza dla kobiet, ale było prawo, które mówiło, że w czasie zbiorów, czyli kiedy wyrastają już te rzeczy, które muszą wyrosnąć, yy, kiedy zbierają kłosy, to mówili, żeby nie wszystko zbierać, ale żeby część wyrzucać na ziemię. A więc szli ludzie, szli robotnicy, którzy mieli swoją robotę, dostawali za to kasę. Jednym ich zadaniem głównym było zebrać to, co urosło na polu gospodarza, ale część z tego, co zbierali, mieli świadomie zostawiać na ziemi. Mieli świadomie zostawiać za sobą, ponieważ Bóg dawno temu, już w Księdze Powtórzonego Prawa, mówi o tym, żeby coś takiego robić ze względu na ludzi, którzy są ubodzy albo głodni. Rut i Noemi są w tym momencie ubogie i głodne, więc pierwsza praca, która przychodzi Rut do głowy, to właśnie pójść i zbierać te kłosy. Ale w takiej sytuacji, nawet jeżeli tak mówiło prawo, nawet jeżeli był taki zwyczaj, to potem można było różne podejście do tych ludzi mieć. Ale wkracza do historii człowiek o imieniu Boaz, ponieważ czytamy, że widzą, że jest tu jakaś kobieta, jest tu jakaś sytuacja i właściciel te, tej ziemi, gdzie się rozgrywa akcja, Boaz, widzi i pyta, co się tutaj dzieje. Więc Rut pokrótce, a w zasadzie robotnicy opowiadają o tym, co się dzieje, że Rut zbiera, że przyszła i rozpoczyna się ta rozmowa. Rozpoczyna się ta rozmowa od tego, że on okazuje jej przychylność.
Nie przeczytałem wam wcześniejszego wersetu, ale przeczytam teraz drugi rozdział. A Rut Moabitka poprosiła Noemi, pozwól mi pójść na pola i zbierać kłosy za tymi, którzy okażą mi łaskę. Noemi zgodziła się, idź moja córko, powiedziała, i Rut poszła. Weszła na czyjeś pole i zbierała kłosy za żeńcami. Wkrótce okazało się, że pole, na którym zbierała kłosy, należało do Boaza z rodziny Elimeleka. Innymi słowami, to jest ich odległy kuzyn, a w zasadzie odległy kuzyn Noemi. Więc dobrze trafiła. Ale wcześniej powiedziała, że pójdę, jeżeli ktoś okaże mi łaskę. Czasami decyzje, które podejmujemy, są dalej związane z tym, jakie decyzje wobec nas podejmą inni ludzie. Czy to będzie łaskawe, czy to będzie przychylne, czy to będzie przeciwne nam. I takich ludzi spotykamy. Ale czytamy w dwunastym wersecie, że Boaz mówi, niech ci Pan wynagrodzi twój czyn. Niech Pan, Bóg Izraela, pod którego skrzydła przyszłaś się schronić, da ci pełną odpłatę. A Rut na to, widzę, że znalazłam łaskę w twoich oczach, mój panie, pocieszyłeś mnie. Twoje słowa dotknęły mego serca, choć daleko mi do jednej z twoich służących. A więc jest łaska, jest Boaz, który widzi jego sercu, coś się rodzi, widzi tą kobietę i okazuje jej przychylność, mówi, dobrze, róbmy to. I rozpoczyna się dwa miesiące, czytamy, że od połowy marca do połowy maja pracuje, no, pracuje Rut. To jest długi czas po prostu konkretnej pracy. Konkretnej pracy, do której ona zostaje zaproszona, ale dalej nic nie spada z nieba, nic rewelacyjnego się nie dzieje, po prostu dzień w dzień w jej historii, w historii życiorysu Rut, która odkrywa właśnie to wspaniałe życie z Bogiem w narodzie wybranym. Jej historia zaczyna się od tego, że po prostu chodzi, przez dwa miesiące zbiera kłosy, praca w polu ma miejsce i zbliżamy się do ostatniego fragmentu drugiego aktu, który jest po prostu nie do przyjęcia. Ja zachęcam was, przeczytajcie sobie w domu, co tutaj się dzieje, ale ja sobie nazwałem to nocna akcja, bo ciężko inaczej to ubrać w słowa, ale nie będzie to wyświetlone, ale przeczytam wam. Któregoś dnia Noemi, teściowa Rut, zwróciła się do niej w te słowa. Posłuchajcie. Myślę, moja córko, że powinnam znaleźć jakiś spokojny dom. Taki, w którym czułabyś się dobrze. Innymi słowy, swatka. Zaczyna myśleć, kurczę, z kim ją by tu spiknąć? I mówi, przyszedł mi na myśl Boaz, z którego służącymi pracowałaś. Jest on naszym krewnym. Właśnie dzisiejszej nocy będzie on przeje- przesiewał jęczmień na klepisku. Umyj się, namaść się, przywdziej lepsze szaty i udaj się tam na klepisko. Nie daj mu się jednak poznać, dopóki nie naje się i nie napije. Koniecznie zwróć uwagę, gdzie ułoży się na spoczynek. Gdy zaśnie, podejdź, odkryj nieco jego nogi i ty też ułóż się do snu. Potem już on ci powie, co masz robić. W każdym razie czytamy rozmowy synowej z teściową o tym, że ona zaczyna główkować, jak by cię tu z kimś spiknąć, ponieważ potrzebujesz swojego miejsca, swojego domu. Daje jej całą instrukcję, wymyśliła, słuchaj, może to Boaz, więc wysmarowuje się, wypiększa się i idzie w nocy położyć o jego stóp.
Nie mam czasu na komentarze tego całej historii, ale czujecie akcję. No po prostu idzie młoda kobieta, kładzie się u stóp starszego pana, który się najadł i napił, aby uwolnić romans, aby uwolnić jakąś akcję, historię miłosną, w której ona może się połączyć z tym człowiekiem. To nie było, nie doszło tutaj do żadnego współżycia, ale doszło do spotkania i do wykazania tego, że jestem zainteresowana. Jestem zainteresowana związkiem z tobą. On zainteresowany odpowiada, że wręcz jest w szoku, ponieważ mogła szukać młodszych, ale przychylność jej okazał wcześniej. Na pewno obserwował, jak zbiera te kłosy tak pięknie, taka młoda, taka egzotyczna, ponieważ z jakiegoś innego miejsca. Coś tam się zaczęło w jego głowie tlić, ale w każdym razie okazuje jej przychylność. I akt trzeci rozpoczyna się od decyzji o wykupu. Wykup dotyczył tego, że jest cena, którą trzeba zapłacić, jest koszt, który trzeba zapłacić za historię kobiety, która straciła męża i wróciła do tego miejsca. Jest ktoś, kto musi ją objąć swoim ramieniem, wziąć na utrzymanie. I taka osoba została z tego zobligowana przez to, że prawo mówiło, że jeżeli jakaś kobieta straciła męża, to najbliższy krewny właśnie musi to zrobić. I było dwóch, więc Boaz decyduje się pomóc im. Przeczytam wam ten ostatni, dłuższy fragment, ale jest to ważne dla zrozumienia tej sytuacji. Czwarty rozdział. Wtedy Boaz zwrócił się do starszych i do całego ludu. Wy jesteście dziś świadkami, że wykupuję od Noemi wszystko, co należało do Elimeleka, czyli jej zmarłego męża. I wszystko, co należało do Kiliona i Machlona, czyli synów. Również Moabitkę Rut, wdowę po Machlonie, biorę sobie za żonę, aby zachować imię zmarłego na jego dziedzicznej posiadłości, aby jego imię nie zostało usunięte spośród jego braci, ani z bramy jego miasta. Wy jesteście dziś tego świadkami. A lud i starsi zgromadzeni w bramie potwierdzili, tak, jesteśmy tego świadkami. Ponadto niech Pan sprawi, aby ta kobieta, która wchodzi do twojego domu, była jak Rachela i jak Lea, które wspólnie wzniosły dom izraelski. Nazbieraj, nabieraj znaczenia w Efracie i niech rośnie twa sława w Betlejem. Niech dzięki potomstwu, które da ci Pan z tej dziewczyny, twój ród będzie jak ród Peresa, którego Tamar urodziła Judzie. Tak, to Boaz poślubił Rut i w taki sposób została ona jego żoną. Gdy już wspólnie zamieszkali, Pan sprawił, że Rut poczęła i urodziła syna. Wtedy kobiety powiedziały do Noemi, błogosławiony niech będzie Pan, nie pozostawił cię on dziś bez wykupiciela. Niech jego imię będzie sławne w Izraelu.
I cała historia Rut, cała ta historia kończy się tym, zostaje włączona w Bożą historię. Rut zostaje włączona w Bożą historię nie tylko przez to, że staje się częścią narodu wybranego, że zostaje wykupiona, że zostaje włączona, że zostaje mężatką, że zostaje kimś, kto w tej chwili jest już zabezpieczony, jest spokojny, jest w dobrym miejscu, ma rodzinę. Mało tego, staje się częścią Bożej historii w sposób, o którym nikt wtedy i ona sama nie mógł pomyśleć. Ponieważ ostatni fragment, siedemnasty werset mówi o tym, że sąsiadki zaś nadały mu imię. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego sąsiadki nadały imię temu dziecku, ale Noemi urodził się syn, powiedziały. Niech nosi imię Obed. I posłuchajcie, był on potem ojcem Jeseja, któremu z kolei urodził się Dawid. Więc jeżeli potrzebujecie do tego dodatku, król Dawid, później o Jezusie mówiono, że jest potomkiem Dawida, a więc Rut stała się częścią całej genealogii Jezusa Chrystusa. Bóg wzbudził kogoś, kto był spoza rodziny, spoza narodu wybranego. Uruchomił całą historię, aby połączyć ją z kimś, kto będzie w stanie ją włączyć z powrotem. Uruchomił serce Boaza, aby wykupić i włączyć ją z powrotem. Uruchomił nowe życie przez nią, aby uruchomić Boży plan, który od dawna był już zaplanowany. I Rut stała się częścią Bożego planu, aby Jezus Chrystus mógł przyjść na ten świat. Uniwersum polega na tym, że właśnie niezależnie od tego, jaką postać weźmiesz, jaką najmniejszą historię weźmiesz, łączy się ona z historią zbawienia, łączy się ona z historią Zbawiciela, ponieważ to jest coś, co jest motywem przewodnim całej Biblii, że Bóg włącza kogo chce i prowadzi to przez często różne rzeczy, aby objawić swoje serce, ale na finale chodzi o to, aby Jezus Chrystus stał się kimś, kogo świat może poznać i którego rzeczywistość może się zmienić. A więc tak wygląda Księga Rut. Zapraszam nasz zespół, Darię, żebyśmy za chwilę lądowali, ponieważ kiedy ta muzyka się pojawia, ta duchowość nagle przychodzi. Żartuję. Ale trzy lekcje, które z tej księgi można wyciągnąć. Jeżeli nie czytaliście całej księgi, to zachęcam, żebyście zrobili sobie taką pracę domową. Naprawdę można to zrobić w dziesięć czy piętnaście minut, żeby te cztery rozdziały prze- przeczytać. Ale trzy lekcje, które z tej księgi wy... <clears throat> można wyciągnąć, są takie. Po pierwsze, lekcja pierwsza, że kiedy wszystko się wali, szukaj Boga i Jego ludzi. Szukaj Boga i Jego ludzi. Jeżeli cała historia rozpoczyna się od tego, że w życiu Noemi dzieją się rzeczy, których nigdy by nie zaplanowała, nigdy byśmy nie wybrali pewnych okoliczności, w których się znajdujemy, Nigdy nie, nie jesteśmy w stanie kontrolować swojego życia w pełni. Po prostu czasami się trafią takie historie, których nie chcemy. W tym momencie szukaj Boga i szukaj Jego ludzi. Ja jestem w momencie swojego życia, kiedy zaczynam się skupiać nad tym, nie tylko co to znaczy właśnie szukać Boga, bo mam wrażenie, że robię to od dziesięciu lat, ale co to dla mnie znaczy praktycznie szukać też Jego ludzi. Ponieważ Noemi nie tylko zwróciła się do Pana, Rut nie tylko zwróciła się do Pana, ale później szukali ludzi, szukali sposobności, jak otoczyć się ludźmi, którzy mogą zmienić ich rzeczywistość. Nie bądź samotną wyspą, nie bądź sam ze sobą, sam nawet z Bogiem. To jest dobre dla twojej intymności z Bogiem, twojej modlitwy, ale dla zmiany twoich okoliczności, dla przeprowadzenia cię z punktu A do punktu B. Potrzebujesz też Bożych ludzi, którzy po prostu będą gdzieś w twoim życiu. Lekcja druga. Zrób to, co możesz, a Bóg zrobi resztę. Naprawdę dwie kobiety w tamtych czasach mają ograniczone pole manewru, są zdane bardzo na zewnętrzne okoliczności ludzi i Pan Bóg czasami takie rzeczy dopuszcza również u nas, również u ciebie. Wiesz, że twoje możliwości może są nawet wielkie, finansowe, czasowe, jesteś błyskotliwy, mądry, masz potencjał, ale naprawdę nie jesteś w stanie wymyślić tego, co naprawdę musi się wydarzyć, żeby czasami cele osiągnąć. Zwłaszcza kiedy okoliczności bywają przeciwne, ale kiedy robimy to, co możemy, to naprawdę Bóg robi resztę. Kiedy ona wy, kiedy ta wiara się pojawia, Rut postanawia zrobić ten pierwszy krok w kierunku Boga, Jego historii, Jego rodziny. Bóg robi resztę, wzbudza coś, o czym nikt w tamtym momencie nie jest w stanie sobie, sobie wyobrazić. Czasami po prostu pracujesz, robisz tą, po prostu odrabiasz pańszczyznę, ona zbiera kłosy, a jednocześnie nie wie, że pracuje na to, aby za chwileczkę coś się obudziło w jej życiu, co sprawi, że będzie częścią Bożej historii, że przez jej życie uwolni się kolejna księga, w której będziemy poznawali to, że królowie zaczynają się pojawiać, że król Dawid zaczyna się pojawiać, że później pojawi się jej wnuk, który będzie pisał rzeczy, które trafią do Biblii, znamy je jako przypowieści Salomona, że później ich naród będzie i potomkowie będą szli dalej i dalej, że kiedyś przez jej życie Bóg nagle z no-name'a, z kogoś, kto był zupełnie gdzieś spoza tego kontekstu, nagle okazuje się, że jej imię jest zapisane w Biblii, ma nawet swoją krótką, ale niektórzy mówią jedną z najważniejszych ksiąg Starego Testamentu, ponieważ jej życie zostaje połączone z historią Zbawiciela. Twoje życie jest połączone z historią Zbawiciela. Jeżeli Go przyjmujesz jako swojego Pana, szukasz, żeby Ciebie prowadził, to twój wpływ na ten świat nie kończy się na tym, żebyś zarobił i zrobił to, co akurat sobie zaplanowałeś, tylko na tym, że teraz Bóg, który stworzył wszechświat, który ma jakiś plan dla tego pokolenia, zaczyna ciebie używać, oddziałujesz na miejsce, w którym jesteś w sposób, którego nawet nie wiesz i w pewnym momencie coś się przez twoje życie może uwolnić. To jest coś, o co warto walczyć, o co warto zabiegać i warto mieć to z tyłu głowy. Pan Jezus W kazaniu na górze, <clears throat> które Tomek przytoczył przy modlitwie, wczoraj czytaliśmy to z moją żoną, on nie mówi, żebyś próbował być na przykład solą ziemi, czymś, co sprawi, że coś w tym świecie będzie zachowane, że Bóg będzie znany. On mówi, jeżeli jesteśmy Jego uczniami, jesteś solą ziemi, jesteś kimś, kto po prostu ma wpływ. Tam, gdzie cię Pan Bóg postawił, to już się dzieją pewne rzeczy. Po prostu bądź wierny i wytrwały, a zobaczysz owoce. Zobaczysz kiedyś z perspektywy tego, do czego Bóg dzisiaj ciebie powołał, jaki był efekt tego, że ty stałeś w tym miejscu, w którym ciebie postawił. Lekcja trzecia. Możesz zostać włączony w Bożą historię, a twoja rola zaskoczy na finale nawet ciebie samego. Możesz zostać włączony w Bożą historię, a twoja rola zaskoczy na finale nawet ciebie samego. Naprawdę tak sobie myślę, jakbyś dzisiaj był w stanie tak zerknąć, jak przez, wiecie, dziurkę od klucza, gdzie jest twoje życie za jakieś pięć dziesięć lat. Patrzysz, my widzimy dzisiaj, co jest, mamy jakieś marzenia, mamy jakieś wspomnienia historii i tak dalej, ale żyjemy mocno tu i teraz. Ale gdybyś mógł wyobrazić sobie swoje życie, w którym szukasz Boga całym sercem, robisz to, do czego Biblia zachęca, powiesz Panu swoje sprawy, a spełnią się, ziszczą się twoje zamiary. Kiedy wiernie idziesz za Bogiem, jesteś częścią Jego Kościoła, czytasz Biblię, modlisz się, po prostu trwasz w Nim. Za dziesięć lat, za pięć dziesięć lat, jakbyś mógł dzisiaj zerknąć, co się w życiu wydarzy. Nie tylko jakie błogosławieństwo dla ciebie, ale jak inni ludzie mogą nagle zmienić swoje życie przez to, że po prostu Bóg przez ciebie może coś robić. Chciałbym zakończyć właśnie takim krótkim wersetem i hasłem, które sprowadza się do tego, że zaczynam rozumieć. Zaczynam rozumieć. W Dziejach Apostolskich, dziesiątym rozdziale, wiecie, Biblia jest pełna ludzi, którzy nie kumają. My nie kumamy do końca, jaki Bóg jest. Co w pełni możemy o Nim myśleć. Naprawdę w tym tygodniu zasypiałem i nagle tak zacząłem myśleć, Boże, Bóg, Bóg nie ma początku ani końca i nagle <laughs> nie byłem w stanie wyjść z tej myśli, jak to możliwe. Nie ma, musi mieć jakiś, jakoś się to musiało wszystko zacząć. O, rozumiem, świat się musiał zacząć, ale jak się Bóg zaczął? Nie znamy wszystkich odpowiedzi, ale możemy rozumieć Boże serce coraz lepiej. I apostoł Piotr zaczął rozumieć, że Bóg... Przeczytajmy dziesiąty rozdział Dziejów Apostolskich. Piotr otworzył zatem usta i przemówił, naprawdę zaczynam rozumieć, że Bóg nie traktuje jednych lepiej niż innych, lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, kto go szanuje i postępuje sprawiedliwie. I ta sama prawda dotyczy tego, co wypływa z Księgi Rut. Ta sama prawda wypływa z tego, co się działo, kiedy Kościół zaczął się rozwijać w Dziejach Apostolskich i ta sama prawda jest dzisiaj. Zaczynamy rozumieć, że Bóg jest kimś, kto przecież włącza ludzi w swoją historię, bez względu na to, kim są. Kochani, wstańmy. Chciałbym, żebyśmy się za chwileczkę pomodlili.
Ale modlitwa ma sens wtedy, kiedy to jest twoja modlitwa. Więc tytuł dzisiejszego przesłania, dzisiejszego kazania to był Włączeni w ramach cyklu. Niezależnie jaką księgę weźmiesz, ona się zawsze z Jezusem łączy. Ale twoje życie też ma się łączyć z Jezusem i z poznawaniem tego, że Bóg jest właśnie taki, jaki się objawia. I dzisiaj taka cecha, która też bije z tej księgi i bije właśnie z Ewangelii, jest taka, że Bóg chce włączać innych ludzi. Chce dopuszczać innych ludzi do siebie. Chce, żebyś ty dopuszczał innych ludzi do siebie. Nie zawsze takich, których sam byś wybrał. I wiecie, jedna z takich stron, która pomaga gdzieś tam, wiesz, rozumieć siebie, swoje cechy osobowości, jest ich trzydzieści dwie, każdy ma swoje pięć takich głównych. Sprawdzałem opis jednej z nich, która się nazywa Includer. Człowiek, który włącza innych. To jest cecha, którą właśnie warto dzisiaj zrozumieć, że jest też w Bożym sercu i ma charakteryzować też każdego z nas. Przeczytam wam. Includer, osoba, która chce zakreślić większe koło. Chcesz, by każdy mógł przyłączyć się do grupy i poczuł się jej częścią. Chcesz poszerzać krąg tak, aby jak najwięcej ludzi mogło skorzystać z podpory, jaką może stanowić grupa. Nie tolerujesz widoku, kiedy ktoś pozostawiony na zewnątrz zagląda przez okno, jaki chłód musi towarzyszyć takiej izolacji. Zakreśl większe koło, mówisz. Wciągnij ich do środka tak, aby poczuli ciepło. Nie zwracasz uwagi na rasę, płeć, narodowość, osobowość czy religię. Wszyscy jesteśmy tak samo wyjątkowi, tak samo ważni i dlatego nie można ignorować nikogo. Każdy powinien gdzieś przynależeć. To jest minimum, na które wszyscy zasługujemy. I to jest minimum w relacjach i to jest minimum, które jest w kryterium Bożego zbawienia. Nie ma absolutnie nikogo, kogo Bóg chce pominąć, z którym może mieć relację, komu może okazać swoją miłość. Księga Rut o tym jest, Ewangelia o tym jest. I nasze życie też może o tym być. Że widzisz ludzi wokół w swoim środowisku i myślisz sobie, taka osoba bez szans, zbawienie bez szans, nawrócenie bez szans. Ale jednak Bóg może przez ciebie nawet coś zrobić.